Do you feel the vibes?
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłem nagrać odcinek o jednej z moich ulubionych serii, czyli jak widzicie w tle serii Lunar, Lunar 3. I tak, może zacznijmy od podstawowych wiadomości na temat serii Lunar 3. Seria Lunar obejmuje złote i srebrne monety bulionowe, także i platynowe, których emisja w danym roku odpowiada zwierzętom z chińskiego kalendarza księżycowego. Seria obejmuje 12 monet odpowiadających kolejnym znakom zodiaku, a więc ukazuje się przez 12 lat. Monety wytwarzane są przez mennicę Pertmin i skierowane zarówno do inwestorów, jak i kolekcjonerów. Poza egzemplarzami bulionowymi emitowane są również specjalne monety kolekcjonerskie, oksydowane, kolorowe oraz platerowane o różnej gramaturze. I tak dalej, i tak dalej. Czyli jest to seria, która będzie się składała z 12 monet. Co roku jest wypuszczana kolejna moneta ze zmieniającym się wizerunkiem zwierzęcia. W tym momencie mamy już piątą monetę serii, która się ukazała właśnie na rok 2024. Ale od początku może sobie prześledźmy. Prześledzimy sobie właśnie te monety zarówno w srebrze i w złocie i powiem Wam moje odczucia, moje spostrzeżenia i jak się zaopatruję na najnowszą monetę, która wyszła w tym roku. Na rok 2024 wyszła trochę wcześniej, w końcówce 23. Ale to są szczegóły. Dobra. Serię Lunar 3 rozpoczyna rok myszy. Rozpoczyna ją w roku 2020 roku. I zobaczcie, przedstawia dwie myszy, które tutaj sobie buszują na kolbach kukurydzy. Moim zdaniem jest to wizerunek bardzo udany. Super jest zrobiony. Te myszy tutaj właśnie się mienią fajnie. Na odwrocie mamy tutaj niezmiennie kolorową według projektu Judy Clarka. Mamy tu też informację o wadze. Tutaj mamy jedną uncję, czystość, Czterodziewiątkowe srebro, nominał 1 dolar. Dobra, to super, super. Jak zobaczyłem tą monetę, bo to jakoś się zbiegło właśnie z czasem, kiedy zacząłem się interesować kruszcami, srebrem, złotem, po prostu mnie urzekła i nadal mnie urzeka, jest super. To mamy pierwszą monetę serii. Jej odpowiednikiem, tutaj trzeba zaznaczyć, że w złocie odpowiednik, wizerunek jest troszkę inny. I to też jest fajne. W złocie i w platynie jest ten sam wizerunek. Zobaczcie, tutaj mamy również oczywiście myszę, ale mamy już pojedynczego osobnika i nie w kukurydzy, tylko gdzieś w zbożu, w pszenicy, w kłosach pszenicy. Też jest bardzo fajny wizerunek. Aczkolwiek powiem Wam, że w tym roku wygrywałby dla mnie wizerunek w srebrze. Tak. Dobra, później nadchodzi rok 2021 i mamy rok wołu. Tu mamy w srebrze rok wołu, zobaczcie. Mamy tutaj właśnie dorosłego osobnika i młode cielę. Wizerunek, który też wzbudził trochę kontrowersji przez te trzy nogi dorosłego osobnika. Mi to jakoś tam nie przeszkadza szczególnie, ale wiem, że wiele osób na to zwracało <laughs> uwagę. Ale generalnie też fajny wizerunek mi się podoba. Tutaj na drugiej stronie bez zmian mamy i to był rok 2021. I ten wizerunek bym ocenił przez te trzy nogi na taki sobie, ale nie jest źle, nie jest źle, bo tutaj to cielątko też jest w takim ruchu. Fajnie, fajnie, podobało mi się. Ale w złocie mamy, no dla mnie ten rok wołu jest sztos, naprawdę, ponieważ o ile tutaj ten rok myszy, no ciężko tak wyrazić taką ekspresję w ruchu, bo no mysza jest takim zwierzęciem, można powiedzieć, mało agresywnym, aczkolwiek tutaj, zobaczcie, ten wół jest w takim ruchu, w takiej ekspresji, bardzo fajny wizerunek. I właśnie wizerunek srebra od smoka odróżniało do tej pory, że na srebrze były dwa zwierzątka, a w złocie było jedno i właśnie w takim fajnym, dynamicznym ruchu. I to mamy rok 2021. Później nadszedł rok 2023 i tu mamy tygrysa. Tygrys w srebrze.
Zobaczcie. I tutaj też było kontrowersji. O ile ten mały tygrysiątko fajnie wygląda, to ten duży, były zdania, że trochę jest taki załagodny, taki bez wyrazu. No, jest w tym dużo prawdy. Aczkolwiek, o, tutaj zobaczcie, jak fajnie widać, że jest fajne rysy, wszystko widać. No taki potulny, no. Zgadza się, ale tak jakby no, wydaje mi się, że właśnie w srebrze tak miało to być, że to miało być taki na spokojnie te wizerunki, tak, z młodymi, starszy osobnik z młodymi. To był właśnie rok 2022, rok tygrysa i na odwrocie bez zmian, Elżbieta, jedna uncja i tak dalej. I nadszedł wizerunek w złocie i w platynie. W złocie, zobaczcie, petarda. Gdzieś jakiś tygrys na wzgórzu. Ma tutaj paszczę rozwartą, widać zęby nawet, kły. No po prostu kosa, jak dla mnie jest no, super wizerunek, cieszący się też dużą popularnością. Też te monety właśnie są droższe i jest naprawdę wizerunek super. Tu tak samo jak na srebrze, nic się nie zmienia. Tylko tutaj mamy właśnie <laughs> zmianę pierwiastka AU, tak, złoto i tutaj nominał 100 dolarów, ale zobaczcie na ten wizerunek, agresywny. Widać, że taki pełen ekspresji, na jakiejś skale ten tygrys stoi. Naprawdę super. I tu by się tak jakby rozkręcała ta seria. Później mamy nadszedł rok ubiegły, czyli 2023. Mamy rok królika. Zobaczcie, tutaj w srebrze mamy jak na poprzednich wizerunkach dwóch osobników. Jeden właśnie tak w ruchu, jakąś tam gałązkę podgryza, drugi się rozgląda. No fajnie, no królik też nie jest takim zwierzęciem, że się go da jakoś tam agresywnie przedstawić, ale to było właśnie w srebrze, czyli taki jako łagodny, tak? I też mamy dwóch osobników. I mamy, tutaj nawet jeszcze nie przepakowałem do intercepta, nie ma czasu, ale też trochę o interceptach zmieniłem zdanie, ale to może w innym odcinku. I mamy tutaj wizerunek w złocie, zobaczcie. Tutaj, tak jak wspomniałem przy srebrze, ciężko, żeby królik był agresywny, ale tutaj jest fajnej, widać w ruchu, w takim wyskoku.
No, że jakby, nie wiem, albo go coś wystraszyło, albo po prostu właśnie tak wyskoczył. I no też myślę, że jest bardzo fajny wizerunek. Tak jak mówię, królika nie ukaże się ten w wersji agresywnej, ale można właśnie w takim ruchu ukazać i tutaj projektanci jak najbardziej, mi się wydaje, podołali zadaniu. I nadszedł rok 2024. Jest to rok smoka. Rok smoka, który bardzo długo się nie pojawiał, ponieważ no, poprzednie wizerunki dużo wcześniej się pojawiały, chyba w listopadzie już, czy nawet w październiku. I właśnie rok 2024 należy do smoka i w mitologii chińskiej jest majestatyczną bestią zamieszkującą rzeki, jeziora, oceany i wędrującą po niebie. Chiński znak zodiaku smoka przypada w latach 1928, 1940, 1952, 1964, 1976 rok, 1988, 2000, 2012 i właśnie teraz kolejny rok, czyli 2024. Urodzeni w tych latach są po prostu spod znaku smoka. I na ten wizerunek pewnie jak wielu z Was, jeżeli ktoś ma tą serię, czekało jak dzieci na pierwszą gwiazdkę, jak dzieci na Mikołaja po prostu czekali, ale jak się doczekali, to się rozczarowali. Przynajmniej ja się rozczarowałem. Tutaj jest ta paczka z tym związana, zaraz Wam wszystko opowiem, moje odczucia i co jeszcze moje? Moja zmiana planu związana z tym wizerunkiem. Dobra, tutaj musimy przeciąć i nam ładnie się otworzy. Dobra, mamy tak. Chwilkę, moment. Nie będziemy robić żadnych cięć. Jaka dziwna koperta, nowa jakaś. Dobra, ją ciachniemy. Cyk. Cyk. Może zrobimy cięcie jednak. Zobaczymy, jak szybko się do tego dobiorę. Najwyżej sobie przewiniecie, nie? Dobra. Odwiniemy.
Odwiniemy, założymy rękawiczki z powrotem i wracamy do oceny. Oceny roku Smoka, który, no powiem krótko, rozczarował mnie niesamowicie. Zobaczcie, tutaj zaczniemy od srebrnego roku. Rok Dragon mamy napis 2024. No i co mnie rozczarowało? No tutaj, żeby tego smoka zobaczyć, trzeba się przyjrzeć, o co tu chodzi, tak? Tu jeszcze mamy te perły, tak? Tutaj jest zapewne perła w ogniu, czy coś takiego, ale tu ziejący smok, no trochę się spodziewałem, że będzie utrzymana ta tematyka, czyli co? Czyli jakiś dorosły osobnik z małym. Fajnie by to wyglądało. Postawili na taki wizerunek ziejącego ogniem, czyli też taki agresywny dosyć tutaj te łapy, ale naprawdę no rozczarowany. Tutaj co mamy za różnicę? Tutaj mamy różnicę taką, że jest napisane data panowania królowej. No i tu mamy ten wizerunek. Dajcie znać, co wy myślicie o tym srebrnym wizerunku, czy również według was jest też rozczarowujący w nawiązaniu do poprzednich. No nie wiem, co oni myśleć. Myślę, że no mogło być lepiej, spodziewałem się czegoś innego. Dobra, to mamy. Tu dochodzi ta piąta moneta serii. No i tutaj mamy teraz takie maleństwa. Nie jest to już jedna uncja przez ten właśnie wizerunek. Ale pokażę Wam. Tutaj ładnie też go będzie widać. 1/10 uncji. Co to kilka weźmiemy. O, dobra. Zrobimy tak, żeby to było lepiej wyostrzało. Tu mamy rok smoka, też inny niż na srebrnym odpowiedniku, ale nie jest to, czego się spodziewałem. No i wiem, że to jest z chińskiego, ten Lunar jest to seria z chińskiego kalendarza, tak, zodiaków, ale no ten można było go tak fajnie zrobić. Rok smoka jest, mógł mieć taki, jak to powiedzieć, było pole do popisu dla projektantów, żeby zrobić właśnie go takiego dynamicznego. On jest naprawdę tak chiński, <laughs> chiński, tak badziewny, że no myślałem, że naprawdę będzie coś lepszego, ale no cóż. Tutaj zmiana wagi na 1/10 uncji. Z moich obserwacji wychodzi, że lepiej jest kupić naprawdę 10 jednouncjowych takich monetek i jeżeli chodzi o zdobywanie premii, lepiej się wyjdzie niż na takiej jednouncjowej. Co wy myślicie o tym temacie z premii?
Dużo większy rynek jest na takie małe, zwłaszcza w Polsce, na takie małe pchełki niż na takie jednouncjowe monety. Więc teraz jest 1/10 uncji. Dajcie znać, co wy myślicie o tym roku smoka, czy też się rozczarowaliście, czy macie inne zdanie i dla was jest bomba. Ja dziękuję za uwagę, zapraszam Was do komentowania, do dodawania opinii, kciuk w górę. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko, pa!